Wincenty Kosiakiewicz. Bawełna. Petersburg, nakładem księgarni K. Grendyszyńskiego, tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty piąty rok. Trzy. Upłynął tydzień jeden i drugi i Julian nie miał żadnej wiadomości o Lince. Spodziewał się zaś tej wiadomości od Andzi. Miał nadzieję, że uda się jej wpłynąć na Linkę, przynajmniej choć na tyle, że Linka zrozumie to, iż Julian nie bez powodu, nie dla fantazji swojej odmówić był zmuszony swego przyzwolenia i że nie ma w tym żadnych swoich celów, planów i wyrachowań. Jego intencje mają jedno tylko na widoku – szczęście Linki. Wprawdzie w przyjacielskim stosunku tych dziewczyn do siebie Linka grała rolę przeważną, ona to wpływała na przyjaciółkę i kierowała nią, ale Andzia przedstawiła się Julianowi jako natura powolna, łagodna i uległa do pewnej granicy tylko. Ta prześliczna i słodka dziewczyna miała charakter i można było być pewnym, że czemuś, co stanie w wyraźnej i prostej sprzeczności z jej przekonaniem, stawi opór wpół cichy, ale nieprzełamany. Julian liczył na jej charakter. Pewien był, że Linka nie przerobi jej teraz, nie nakłoni na swoją stronę, nie pogodzi jej z niedorzecznym swoim planem wydania się za Steina. Oczekiwał przecież ciągle jakiegoś znaku, który byłby świadectwem skutków tej niezwykłej rozmowy, jaką miał z Andzią w swoim pokoju kawalerskim. Nie było to określone oczekiwanie. Julian nie spodziewał się listu ani wizyty. O formie nie myślał wcale. Był w nim jednak wyraźny instynkt, który utrzymywał jego myśli w stanie spodziewania się wiadomości ze strony Andzi. Kiedy i drugi tydzień minął spokojnie i bez wieści, Julian zawód jakby pewien odczuwać począł. Co tam się dzieje między nimi? Zastanawiał się. I przyszła mu myśl, że Linka mogła przekonać Andzię, że mogła, sama oszukana przez Steina, donieść jej, że Stein jest człowiekiem czystym jak łza, że usiłowania Juliana są fałszywe, a jego sądy nieprawdziwe. Przypuszczenie to wprowadziło w duszy Juliana jakieś dziwnie niemiłe uczucie. Doznawał jakby niepokoju. Pewnego dnia zaszedł fakt wiele znaczący. Do fabryki przyszedł dla zobaczenia się z Julianem jeden z agentów, Wagner, który sprzedawał za dość znaczną sumę farb wyrabianych przez firmę Stein i spółka, głównie poza Łodzią. Stein nazywał go pechowcem i nie bardzo chciał z nim wchodzić w głębsze stosunki. Julian mniej wierzył w potęgę pechu i popierał go.
W sprawach ważniejszych więc, choć to były sprawy handlowe stanowiące więc główny wydział Steina, przychodził do fabryki, aby omówić naprzód interes z Rumińskim. Tak było i teraz. Przyszedł skarżyć się na ciężkie czasy, na zastój, na swoje podłe szczęście i zaproponować, aby weksel płatny jutro drugim zapłacić wekslem. Panie, naprzód nam potrzeba gwałtem pieniędzy, mamy sami zobowiązania, rzekł mu Julian. A potem to nie należy do mnie, pan wiesz. Pan przecież jesteś wspólnikiem. Ale Stein, no, ja wiem przecież, że on zrobi wszystko to, co mu pan powie. Ja go znam od dziecka, ja wiem, kto on jest i co on wart. I ja panu powiem, drogi panie Rumiński, że ja prędzej spodziewałbym się, że Krotman zbankrutuje, aniżeli że Stein będzie takim porządnym człowiekiem. Potem zaczął się na ciężką dolę swoją uskarżać. Ot, pracuje i pracuje, człowiek i nic nie ma, choć już osiwiał w pracy. Wiesz pan, wsadziłem za dwa tysiące nowych farb Hammerowi z Ozorkowa. No, mój panie, co to za firma była ten Hammer, co to był za człowiek? Tyle lat. No i powiedz, on zbankrutował właśnie na te moje dwa tysiące. Jej, jej. Przez tyle lat nie mogłem się do niego dostać. Dostałem się raz i myślę sobie, no chwała Bogu. A tu masz. Czyste nieszczęście. Słowo daję, czyste nieszczęście. Julian pomyślał sobie w tej chwili o zdaniu, które tak poważnie Stein wygłaszał o Wagnerze. Ten człowiek ma pecha. I rzekł do siebie, co u licha, uwierzyć chyba w pech, czy co? Wagner skarżył się dalej. Dwa tysiące. Miał właśnie onegdaj, patrz pan, jego weksel. No czy ja mogę nieszczęśliwy wywiązać się ze zobowiązań? Powiedz pan, kochany panie Rumiński, przecież pan człowiek jesteś. Ale panie, to zależy od Steina. Niech pan mu powie. Nam potrzeba pieniędzy i mamy nóż na gardle. Przecież macie pieniędzy, ani trochę. No, no, niech pan nie żartuje. Nie myślę żartować, mój panie Wagner. Żebyście nie mieli pieniędzy, to czy Stein płaciłby dawną likwidację? Jaką likwidację? No, plajtę. Nie rozumiem. Jak to pan nie rozumie? Przecież Stein spłacił tych wszystkich, z którymi uregulował. Co? Co pan mówisz? Pan o tym nie wiedział? Nic a nic. To dziwne, całe miasto gada o tem. Kiedyż on zapłacił?
Bo ja wiem, może w tym tygodniu, może w przeszłym. Spotkałem dziś Fajnda, który mi powiada, słyszałeś pan, żeby co podobnego stało się w nasze miasto? Stein był mi winien pięćset rubli przed siedmiu czy ośmiu laty. Zrobił plajtę, dał dwieście na całe. Aż tu przychodzi do mnie i dopłaca mi dziś trzysta rubli. Powiada, że on jest uczciwy człowiek, tylko że naprawdę nie mógł zapłacić. A jak teraz ma, choć prawo nie obowiązuje, to płaci. Ja Fajndowi od razu powiedziałem, mój panie, w tym jest ręka Rumińskiego. Ja Steina znam od dziecka. Julian był zdumiony. O tem, że Stein prowadzi inne interesy oprócz głównego, wiedział od Steina samego. I wiedział i to, że ma dochody poboczne i że na swoją rękę zarabia, niezależnie od firmy. Ale żeby mu przyszło do głowy taki użytek zrobić ze swoich pieniędzy? I to w chwili tak ryzykownej? Przypomniał sobie to wszystko, co przed kilkunastu dniami mówił o Steinie z Andzią. Była to jakby prosta odpowiedź. Łotr, pomyślał sobie, walczy ze mną najwidoczniej. Powiadam panu, jak o tem gadają na mieście, ciągnął dalej Wagner, pewny, że mówi Julianowi rzeczy przyjemne. Wszędzie Steina chwalą, a choć ten i ów pan powiada sobie, że on jest po prostu głupi, to inni znowu powiadają, że jest mądry, bo to sztuka zrobiona dla kredytu. To Żydzi tak mówią. Ale i my, i Niemcy, gdziem się obrócił, bardzo chwalą Steina. Powiadam panu, bardzo. Julian chciał zostać sam. Wziął więc epruwetkę do ręki. Wagner zrozumiał i wstał. Czy ja mogę liczyć na pana, że pan powie? Dobrze, dobrze, rzekł Julian roztargniony. Mój panie, ja nie mogę, pan widzi przecież. Dobrze, dobrze. Dziękuję panu. Uścisnął mu rękę i wyszedł. Julian natychmiast postawił rurkę na powrót na stole. Potem wytarł ręce, wydobył papier listowy i napisał: Szanowna pani, teraz i ja z kolei pragnąłbym pomówić z nią w sprawie, która nam obojgu leży na sercu. Racz pani widzieć się ze mną, a oddasz mi prawdziwą przysługę. Łączę uścisk dłoni. Julian Rumiński. Na kopercie położył adres Andzi i list bezzwłocznie wysłał.